Siema, ja jestem Dawido, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj wbiłem sobie trzynaście tysięcy pucharów. I na ten moment nawet jeszcze nie wstawiłem tego odcinka, jak wbijałem dwanaście tysięcy. No także nieźle, ale postaram się go dzisiaj <laughs> wstawić. Nie no, wstawię go już dzisiaj. Dobra. O nie, czego przeklinasz? Dobra. <laughs> Dobra. Um, no to co, wbijamy. W ogóle tak mi się Rico fajnie gra teraz na tym kawernie. Nie wiem, czy to w ogóle dobrze wymawiam. Fajnie, że wróciła ta mapa, to jest moja ulubiona mapa. O nie, dobra. Ciebie załatwię, dawaj. Chodź, chodź, chodź. I po co tu wchodziłaś? O, czy jeszcze nie. Fuck, fuck, fuck. Dobra, żyję. Co, jak to ją ominął? Dobra, walić to. Jeju. Kurde, jakbym sobie nie zrobił przerwy, te kilka minut na ustawienie i tak dalej, to bym... To bym ją bez problemu pewnie załatwił. Nie wiem, no. Bo taką fazę tutaj miałem. Ładnie szło mi po prostu. O! Tutaj auto poszedł. Mogłem zginąć tutaj nawet przez tego Star Powera i głupiego, kurde. <laughs> Ale oni to, kurde, nawet y, mogli zrobić specjalnie dla kawerna, dla tej mapy, y, tego Star Powera dla Shelly, co odzyskuje zdrowie, no bo kurde, taki Rico wejdzie, ultem trzaśnie, no i posprawia tak to ze Star Powerem. No to... No to już nie zabije tak łatwo. O. A może jednak. Dobra. Okej, tutaj Bull ją załatwił. Dobra, może nie będę wchodził tutaj. Jeszcze. Mam nadzieję, że ten Bull nie ma ulta, bo jak tak to mam przesrane. Dobra. A, zapomniałem napisać, żeby pozdrowili it. O! No i fuck. Zajebiście. Kurde, mi tu wszedł akurat. Dobra, teraz im napiszę, bo to może być już ostatnia walka. Dobra, zobaczymy, kto pozdrowi. No i mam nadzieję, że to będzie już ostatni mecz. Że w końcu wbiję trzynaście tysięcy pucharów. Może jeszcze wbiję siedemset pucharów na Rico, bo fajnie mi się nie gra. No zobaczymy. Pewnie tak, bo tylko dwadzieścia pucharów różnicy będzie. Także pewnie wbiję jeszcze Rico, ale to już nie na odcinku. O dobra, jest jeszcze tutaj jeden box.
Dobra. No i co? No idzie tu lecieć, to? Muszę sobie ulta naładować. To będzie mi łatwiej później. Co ty tam idziesz? To chyba cię pogięło, gościu. Dobra, następna. O dobra, tam Dynamike jest gdzieś. Więc... Więc ja też uciekam. Nie ma opcji, że tutaj się przedrzesz, gościu. Dobra już. Dobra. Jeszcze wziąłem te gemy. Czy tam Power Duty. Jak tam wolicie. Ja mówię na, po prostu gemy na to. Ech, no i gdzie tam iść, co? Tam cisną widzę po lewej stronie. No ale dobra. Idziemy tam. Jak mnie ultem trzaśnie, to mam przewalone. No dokładnie tak. Dobra. No i fuck! Wiedziałem, kurde, że na mnie się uweźmie ta szelka. Zresztą nie wiedziałem, kto tam jest, ale... Dobra, jeszcze dwa puchary i zobaczymy, kto pozdrowił YouTube'a. A, ktoś wyszedł, no to nieźle. <laughs> Jaka reklama. <laughs> Dobra. Lecimy. Dwa puchary zostały. No i będzie piękna liczba trzynaście tysięcy pucharów. I ta piękna emotka przede wszystkim. Z Rico tutaj nie, nie rywalizujcie. Lepiej. Bo może to się słabo skończyć. Dobra, uff. Jeju, ale to było bliskie. I bym to przegrał. Nie wiem, co ja tu odwalam. Dobra, muszę stąd wycofać, bo mnie będą tutaj ściskać Dynamike'i zaraz. I będzie słabo po prostu. Dobra, szelka leży. Aha, okej. Dzięki. Dzięki za zrobienie przejścia. Tego się nie spodziewałem.
Jak to się zacznę krę- kręcić, to pewnie... Znaczy no, to na pewno dlatego, że, <laughs> że już y, mam odpowiednią ilość pucharów. Y, dostanę odpowiednią ilość pucharów z tej rundy, żeby mieć trzynaście tysięcy. Po co ja to mówię, nie wiem w ogóle. <laughs> Chcę coś mówić po prostu, a nie mam co. No to mówię coś. Kurde. Czyli to za piąte jest dwa? Czy ile jest? Nie pamiętam już. Okej, chyba już mam. Nie wiem, nie jestem pewien, kurde. No dobra, może się wejdzie się bez tego kręcenia bezsensownego, nie wiem po co to mówiłem w ogóle. <laughs> Gadam byle co. No a wiedziałem, patrz. To jest takie niemodne już, kurde. Zwalaj stąd. Ja stąd zwalam. <laughs> Ty auto poszedł. No dobra już. O. Chyba mnie dobije najpierw. No na pewno. Także już się... O nie! Kurde, ona tam była. No dobra, no. Mogłem tutaj mieć drugie miejsce, no ale nie miałem, no. <laughs> Dobra, mamy trzynaście tysięcy. Jest, pięknie. trzynaście tysięcy pucharów. Co tam piszecie? Dzięki, Marcel. No i dobra, no i zmieniamy emotkę w końcu. Nie myślałem, że kiedyś się <laughs> uda ją wbić. Tą emotkę zdobyć. Nice, mamy tą emotkę za trzynaście tysięcy, znaczy no, ikonę za trzynaście tysięcy. No dobra. Dobra, także dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeszcze wbiję tutaj y, te siedemset pucharów na Rico zaraz. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Siema!